Dzień dobry kochani, zapraszam Was na przegląd nowości do Action. Na początku chcę Wam pokazać nowe organizery na zapasy. Są to organizery świetne na suchą żywność. W opakowaniu znajdują się cztery sztuki, za które zapłacicie dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Tutaj zostawiam Wam również wymiary tych pojemników. W zestawie znajdziecie jeden pojemnik o pojemności czterysta mililitrów, dwa pojemniki o pojemności dziewięćset mililitrów oraz jeden taki spory pojemnik o pojemności tysiąc czterysta mililitrów. Wszystkie pojemniki mają nakładki z czarnymi silikonowymi akcentami. Druga nowość to organizer do łazienki za siedemnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Jego wymiar to dwadzieścia siedem na dwadzieścia i pół centymetra. Jest to organizer dwupoziomowy z warstwą antypoślizgową i mamy tutaj również elementy bambusa. Kolejna nowość to antypoślizgowa mata łazienkowa, dostępna w trzech kolorach. Mamy kolor czarny, szary oraz beżowy. Za sztukę zapłacicie dwadzieścia jeden złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Możemy ją używać na przykład w wannie czy też pod prysznicem. Jeżeli lubicie sklep Action, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Jestem bardzo ciekawa, ile wśród Was jest fanów tego sklepu. A jeżeli jesteście pierwszy raz na moim kanale, to witam Was serdecznie. Ja mam na imię Patrycja i od ponad ośmiu lat nagrywam dla Was przeglądy półek. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, która jest darmowa, a dzięki niej dowiecie się na bieżąco o wszystkich nowościach. Mata jest wykonana z dosyć grubego, dwuwarstwowego materiału. Kochani, mam świetną informację, ponieważ na półkach zagościła nowa porcelanowa zastawa stołowa. Tym razem jest ona w bardzo subtelny wzór, więc myślę, że sprawdzi się w wielu wnętrzach. Na szczęście wszystkie elementy tej zastawy możemy myć w zmywarce i możemy również na nich podgrzewać jedzenie w mikrofalówce. W skład takiej zastawy wchodzi duży talerz obiadowy o średnicy dwudziestu siedmiu centymetrów, który kosztuje niecałe czternaście złotych. Do kompletu jest również głęboki talerz idealny na zupę. On akurat kosztuje dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy i ma średnicę dwudziestu centymetrów. Kolejny element, tym razem jest to taka klasyczna miseczka za osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Ona ma trzynaście centymetrów średnicy. Do zestawu możecie również kupić małą porcelanową miseczkę za jedyne cztery złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy. W moim wczorajszym przeglądzie wspominałam Wam, że jak tylko pojawią się kolejne elementy tej zastawy, to Wam je zaprezentuję. Te nowości już mogliście wczoraj zobaczyć, tak więc pokażę Wam kolejne produkty. Mamy między innymi klasyczną miseczkę w świetnej cenie, kosztuje dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Do zestawu jest również taka duża miska, idealna na przykład na sałatkę. Za nią zapłacicie dwadzieścia cztery złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Kolejny element zastawy to klasyczny duży talerz obiadowy w cenie trzynastu złotych i dziewięćdziesięciu pięciu groszy.
Przy okazji przypominam Wam, że elementy tej zastawy możemy myć w zmywarce, natomiast nie możemy ich podgrzewać w mikrofalówce. Wydaje mi się, że jest to spowodowane tym złotym brzegiem. Do całości możecie sobie również dokupić talerze idealne na zupę. One kosztują dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy, a tuż obok są również talerzyki, na przykład na śniadanie. One kosztują jedenaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, która zastawa podoba Wam się bardziej, ta biała klasyczna, czy może wzorzysta. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. Kolejna nowość na dziale kuchennym to taka miska idealna do serwowania. Po bokach ma również uchwyty, ma średnicę dwudziestu centymetrów, a kosztuje tylko dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Ta miska jest wykonana ze stali nierdzewnej. Myślę, że te pojemniki na sos zdecydowanie szybko znikną z półek. W opakowaniu znajduje się osiem sztuk, za które zapłacicie dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Jest to świetna opcja, jeżeli chcecie zabrać ze sobą sos na wynos, ale jeżeli chcecie go również przechowywać w lodówce, to jest na to idealne rozwiązanie. Ten produkt jest również wykonany ze stali nierdzewnej, a dodatkowo macie również silikonowe pokrywki. W nowościach zagościły również nowe karuzele z pojemnikami na przyprawy. Znajdziecie tutaj dziesięć pojemników, a całość kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Idealna opcja na organizację w Waszej kuchni. Oczywiście nie mogę pominąć kolejnej nowości na dziale z meblami. Tym razem jest to taki regał za niecałe sto sześćdziesiąt złotych. Ponownie mamy tutaj element najmodniejszych lameli. Cała szafka jest w białym kolorze. No i rzecz jasna mamy tutaj również drewniane półeczki. Myślę, że to jest niezwykle nowoczesna propozycja, która sprawdzi się w niejednym wnętrzu. Ja uwielbiam sklep Action za to, że możemy tutaj znaleźć bardzo tanie meble, które świetnie wyglądają. Jak wiecie, również jestem w posiadaniu mebli z Action w swoim domu. Mam również świetną informację, gdyż do sprzedaży powróciły te półeczki świetne do organizacji. Wiem, że wiele z Was wykorzystało je w swojej kuchni czy też w swoich sypialniach. Bardzo fajna propozycja do organizacji, niezwykle stylowa. Za taki regał zapłacicie czterdzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. On występuje w białym oraz kaszmirowym kolorze.
No dobra, kochani, ale teraz pokażę Wam totalny hit. Są to drewniane stoliki w białym kolorze. Dostępne są dwa wzory. Za sztukę zapłacicie tylko czterdzieści cztery złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Taki stolik ma czterdzieści pięć centymetrów wysokości oraz czterdzieści cztery centymetry średnicy. Pierwsza propozycja jest z takim falowanym blatem. Obecnie takie falowane elementy są bardzo modne we wnętrzach. A druga propozycja prezentuje się w ten oto sposób. Mamy bardzo ciekawe nogi. Dajcie znać w komentarzu, która opcja podoba Wam się bardziej. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. Mi, szczerze mówiąc, ciężko zdecydować. A jeżeli lubicie sztuczne roślinki, to mam dla Was świetną informację, ponieważ w sprzedaży pojawiły się eukaliptusy w złotych doniczkach. Kosztują niecałe dwadzieścia pięć złotych za sztukę i są dostępne w dwóch wersjach kolorystycznych. Muszę Wam również pokazać totalną nowość. Jest to parownica do ubrań za osiemdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Jest gotowa do pracy w zaledwie trzydzieści sekund. Podobno bez trudu usuwa zagniecenia z różnych rodzajów tkanin, a w komplecie również znajdziecie szczotkę oraz miarkę do wlewania wody. Taka parownica świetnie nadaje się do użytku w domu, ale również w podróży. Na końcu mojego dzisiejszego przeglądu chciałam Wam pokazać golarkę do ubrań za dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Jest dostępna w białym oraz czarnym kolorze. W zestawie jest również kabel do ładowania. Jest to lekka golarka do ubrań z mocnym silnikiem. Kochani, to wszystko w dzisiejszym przeglądzie. Już jutro zabieram Was na kolejne nowości, tak więc mam nadzieję, że będziecie mi znowu towarzyszyć. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia już jutro. Buziaki, pa pa!